Cześć! Przepytałam trochę branżowców i z tego filmu dowiesz się trzech wskazówek, na co zwrócić uwagę podczas organizacji ślubu i wesela. Aha, i pod tym filmem masz do pobrania darmowy organizer ślubny. Miłego oglądania! Nie da się ukryć, że Twoje stoisko się wyróżnia, bo jest to coś, czego nigdy wcześniej nie widziałam. Więc może w kilku słowach, co to takiego?
Dokładnie. Jest to nowość, są to ozdoby, które nadadzą ekskluzywny charakter każdemu deserowi bądź też różnym innym rzeczom, takim jak na przykład drinki, ciasta i przeróżnego rodzaju desery. Ogólnie rzecz biorąc, zamysłem tego było sprawienie, żeby każda impreza podniosła swój standard, jeśli chodzi o wygląd.
Miała taki indywidualny charakter.
Dokładnie. Też mamy podejście indywidualne, to znaczy, że jesteśmy w stanie dostosować nasze ozdoby do wybranych przez klienta na przykład pozycji, które będą znajdowały się na jego przyjęciu.
Możemy na przykład dopasować do koloru przewodniego wesela?
Otóż to, z tym nie ma problemu, wszystko jest kwestią dogadania. Tak jak mówiłem wcześniej, tworzymy indywidualne również oferty pod danego klienta. Na tą chwilę przedstawiamy pakiet 36 rodzajów suszków, które są w 100% robione ręcznie, tak zwane handmade, z naturalnych składników, co jest według mnie bardzo istotnym elementem tego. Dodatkowo również stosujemy je też przede wszystkim do naszych koktajli, bo bazowo zajmujemy się usługami barmańskimi i zawsze mieliśmy problem z tym, żeby dopracować te koktajle na każdym przyjęciu, żeby wyglądały równie dobrze, a dzięki temu rozwiązaniu to się w 100% sprawdza, ponieważ każdy z barmanów dostaje gotowy pakiet ozdób, które bezpośrednio...
Czyli potrzeba matką wynalazku.
Dokładnie, otóż to i stworzyło się to w sumie też przede wszystkim z pasji, to jest takie hobby, że tak powiem, któremu się oddałem już jakieś 3 lata, czyli projekt tak naprawdę trwa 3 lata, a dzisiaj ujrzał po raz pierwszy dokładnie światło dzienne.
Ma swoją premierę. I czegoś takiego w Polsce jeszcze nie ma.
Jeszcze tego nie mam. Mamy nadzieję, że będzie zarówno w Polsce, jak i za granicą. Szczerze powiedziawszy, klienci z Anglii natchnęli mnie do tego, żeby zrobić to na szerszą skalę, pytając, czemu tego jeszcze nie sprzedajemy, widząc to wcześniej na weselach. No i ogólnie poszliśmy za ciosem i postanowiliśmy w to wejść po prostu mocniej. I teraz rozpoczynamy współpracę zarówno z sieciami gastronomicznymi, z hotelami, z restauracjami, z kawiarniami. Ogólnie zastosowań naszych suszków jest po prostu bardzo dużo. Wszystko zależy tylko od danej imprezy i rzeczy, do której ktoś by chciał to sobie dołączyć. Również do tortów. No po prostu jest nieskończony tak jakby wachlarz możliwości z tym związanych.
Jasne.
Także wydaje mi się, że jest to coś ciekawego, nowego, czego jeszcze wcześniej nikt naprawdę przed nami nie miał okazji robić.
A słuchaj, jeżeli masz doświadczenie już właśnie w robieniu drinków, to powiedz, ile tak naprawdę zajmuje czasu takiemu zwykłemu barmanowi, żeby ozdobić tort, ozdobić drinki, czyli ile dzięki waszym ozdobom on tak naprawdę może zaoszczędzić czasu?
Może zaoszczędzić zarówno czas, jak i pieniądze przede wszystkim, bo na ozdoby stricte na garnisz na weselu standardowo przeznacza się w granicach 200 zł na jedno wesele, czyli trzeba kupić szeroki wachlarz owoców. No i dodatkowo jeszcze zająć się przygotowaniem tego. Na samym weselu nie ma na tyle czasu, żeby w pierwszych 4-5 godzinach W odpowiedni sposób dało się bezpośrednio przygotować ten garnisz, ponieważ kolejka nie miałaby końca i wówczas wszyscy goście byliby średnio zadowoleni z racji czekania.
Jasne. I barman musi zresztą pogadać jeszcze, tak? Musi trzymać ten kontakt
Otóż to. Otóż to. Dlatego też tutaj na gotowo wydaje mi się, że normalny drink to jest czas trwania przygotowania takiego garniszu fajnego, którego by się nie powstydził żaden barman, to jest plus minus w granicach minuty, czy tam półtorej minutki.
z gośćmi.
A tutaj mamy dosłownie 3 sekundy, ponieważ wystarczy na rant szklanki dać jakikolwiek kawałek owoca, na którym zamocujemy naszą dekorację i to by było wszystko. I wydaje mi się, że efekt wow jest widoczny już na wstępie. Dodatkowo, jeśli chodzi o te suszki, to jest wersja podstawowa, a każdy barman ma umiejętności z zakresu garniszu, czyli w ten sposób może dołączyć, przykładowo możemy przejść na stanowisko obok i mogę pokazać, jak to wygląda w opcji na przykład z wachlarzami.
Pewnie.
W bardzo prosty sposób, dołączając wachlarz z pomelo bądź też jabłka, można już do tego stopnia zupgrade'ować naszą dekorację, że już po prostu według mnie no lepiej wyglądać to nie może niż tak jak tutaj teraz, a kwestia czasowa dołączenia takiego wachlarza do naszej dekoracji to jest kwestia dosłownie 5 sekund, bo wachlarze wcześniej są przygotowywane przez barmanów i moczone przykładowo w cytrynie, żeby nie traciły swojego koloru i nie czarniały po minucie. Czyli tak naprawdę można już na wstępie mieć przygotowane ozdoby na całe wesele. I jest utrzymany poziom tego garniszu taki sam przez cały czas trwania przyjęcia, co według mnie jest bardzo istotne podczas takiego przyjęcia, jakim jest przykładowo wesele.
Słuchaj, ogromnym plusem jest też to, że tak naprawdę wtedy każdy drink wygląda tak samo. Jest tak samo ozdobiony i zachowujemy jakby taką spójność.
Dokładnie, wygląda doskonale.
Szczególnie parom młodym zależy na tym, żeby motyw przewodni był jakiś tam konkretny, a nie wszystko z innej parafii.
Otóż to.
I dzięki temu po prostu możemy mieć wszystko w takiej samej ozdobie.
Dodatkowo, otóż to. Dodatkowo para młoda może sobie wybrać spośród 40 bądź też 60 rodzajów dekoracji, stricte pod siebie na indywidualne zamówienie, dokładnie to, co chcieliby, żeby było myślą przewodnią, jeśli chodzi na przykład o garnisz. Także wydaje mi się, że jest to dość ciekawą opcją.
No dobra, a czy jest to usługa premium tylko dla takich kasiastych klientów, czy nie?
Wydaje mi się, że to jest ekskluzywny, że można dzięki temu nadać ekskluzywny charakter weselu, niekoniecznie wydając dużo pieniędzy. Dla przykładu mogę powiedzieć, że na przykład pakiet 100 sztuk z przesyłką bezpośrednio jest w granicach 200-210 zł, co nam daje w przybliżeniu na sztukę jakieś złoty 70 plus przesyłka. Czyli wydaje mi się, że koszt tego nie jest duży, biorąc pod uwagę i ile dodaje to blasku danemu drinkowi bądź też jakiemuś deserowi, który...
I generalnie nie jest to usługa skierowana tylko do par młodych, bo może być też do usługodawców, czyli właśnie do cukierników, do barmanów.
Dokładnie. Do cukierników, czyli otóż to, urozmaicić, uprościć i wówczas będą mieli pewność, że wszystkie ich produkty wyjdą, że tak powiem,
Oni dzięki temu mogą sobie poszerzyć swoją ofertę i ją bardziej urozmaicić.
Na piedestał danej imprezy z tego względu, że no nasze dekoracje po prostu uświetniają każdy deser.
Jasne. Super, dziękuję Ci bardzo, dzięki.
Dziękuję.